Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Construction Simulator 2015 na moim kanale, się ze mną Mati.
No jestem ja.
No i w dzisiejszym odcinku mamy zlecenie specjalne. Ciężki transport, historyczna lokomotywa do Wolfsheim. Także my już tam jedziemy, ja będę prowadził żurawiem. Na razie musimy tam na port jechać, to załadować. Także no, ja już siadam. Tam wafel patrz, żebyśmy nigdzie nie uderzyli. Już tam gadałem z tym i tam już nasz Mercedesik czeka. No. Jedziesz tam z tym manikiem? Trochę już rozwinęła się nasza firma od ostatniego odcinka, także...
No ja.
O kurna, Passat stoi.
<laughs>
<laughs> No to se przejechaliśmy. Wypadek jakiś musiał tu być.
Gdzie to my po tą lokomotywę jedziemy?
No na port, tylko że jest pewien problem, że my tu kurna będzie ciężko nam przejechać, nie?
No od drugiej trzeba jechać.
No musimy się cofnąć, niestety. <laughs> Zawsze coś. Nie da się podjechać normalnie. No, strasznie słaby skręt ma to.
Jedź, jedź. <laughs> No bo to jest... To nie ma jeździć, to ma po prostu... Znaczy to ma jeździć, ale... <clears throat>
Czerwone, ale my jesteśmy od zadań specjalnych, także możemy. Gabaryty się teoretycznie w nocy właśnie. Aha, już złapało. Kurna, mać na parę razy, hopie. Żeby tu wykręcić. Ale kopci, hopie.
<laughs> Teraz wypadek się tu przeniesie.
O, no hopie. Rzuciłbym mięsem.
<laughs> Jak Bóg wziął. Czy jakbyś nie wchodził tak szybko w zakręt, to on by się wyrobił w miejscu.
Dobra, dobra, nagadałeś się już. Dobra, my tu mamy tą lokomotywę załadować. Jak chcesz, to się tak ustaw tu. Tak. Tak o.
Ja się do wyjazdu już ustawię.
Trochę nas kosztował ten sprzęt, nie powiem. Ale teraz chociaż łatwiej się zarabiać będzie, nie? Wspólniku. Także jakbyście nie wiedzieli, to jesteśmy wspólnikami. Jak ty tak się ustawiasz?
Może to on jest moim przydupasem, bo ja go przejąłem, nie?
Tak się ustawiasz?
Sprzedał się za 10 milionów.
Co ty to ćwiczysz?
Ustawiam ci się.
Jak to teraz rozłożyć, wafel?
Zresztą sobie powinienem się obok ten, ale dobra, obrócisz se.
Mhm. Podpora musi być opuszczona, także... Gdzie to są te podpory? No tu. Wiedziałem, że gdzieś się wysuwają, ale gdzie to? Dobra, myk.
Zawsze chciałem mieć zdjęcie z pociągiem. Uuu. Nie tak się po... No dobra. <laughs> Jakby tak w realu robili, nie? No to...
To co?
<laughs> Dobra, dobra, ładuj.
To co?
W realu to się na maksa zawsze wyciąga. Znaczy naprawię na maksa, jak to tam pasuje. Teraz to już wiesz.
Jak ci coś nie pasuje,
Ty mi nie pasujesz.
ty tam kurwa kieruj lepiej, Kierman. Bo jak to jebnie, to ja nie chcę myśleć o kosztach.
O proszkach?
Kosztach. Jeszcze, jeszcze. Ile jeszcze tam, bo...
No na dół już. Liną samą. Dupę popraw. I trochę do siebie przysuń, bo jak się opuścił ramię, to jeszcze musi.
Pasi?
No, tu będzie.
Ale jak to odłączyć, bo już zapomniałem. Kurna, wysiadłem.
Spacją.
Co? A.
Spacją. Dobra, wow, łańcuchy założyłem, można jechać.
Dobra, trzeba wysiadać. Ja do pilota, ja będę tu dzisiaj pilotował.
Ty to na dupie powinieneś jechać, mówić mi, czy przejdzie. <laughs> Ale...
No to chcesz, to tak możemy zrobić. No. Tylko czekaj, jak się to coś rozkłada?
Strzałka w górę, w dół, albo kółek którejś z tych.
O jest, ku. Myk.
Spoiler.
Tak. Poczekaj. Dobra, myk. Jedziemy. Czekaj, jakąś miniaturkę trzeba zrobić. Myk. Sorry, winę tu. Ale trzeba to zrobić. Pizdu. <laughs>
Już, jedziemy?
Czekaj, bo myszka musi zniknąć. Dobra, myk i lecimy. Na Mercedes musi lecieć. Znaczy WB.
Wunderbaum.
No to kurna. Jakoś zachodzi, nie powiem, ta naczepa jakoś tam idzie.
Znaczy, była taka lepsza, ale kupiłeś tą brzydszą. Była taka, co mogłem sobie sam pupcią sterować.
No kurna, uważaj ty, Zopla. Na światła nie obowiązują, koguta byś włączył.
Mam włączone.
Z tyłu ten też?
No.
To nie jest synchronizowane?
Nawet ci mrygaczka włączyłem.
No to widzę. O, stój, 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 prostuj, prostuj.
Nie takie proste.
Dobra, przeszło.
Ona se sama kręci, w tym problem. A postawimy sobie taką na placu u siebie.
O nie, teraz kogut się oświeci, co?
Postawimy sobie taką lokomotywę u nas na placu.
<laughs>
Nasza ikona firmy.
No nie wiem, czy by to przeszło.
No też nie.
Przejdzie, przejdzie, przejdzie. Akurat słupek miałem, ale przeszło.
<laughs>
Gaz, gaz, kurna, lecimy przez miasto 120.
No 50. Więcej nie wyciąga.
No kurna, auto!
<laughs> No auto jest przede mną.
Po krawężniku tam jeszcze przytarł.
Jak?
Z tyłu, no.
<laughs> Co? Ja nic nie czułem. To są tony.
A przed tym autem to chłopie, że mu w lusterko nie uderzyłeś, to aż dziwne. O, teraz to, o nie, prostuj, kurna.
No właśnie nie da się tą naczepą, ona ma wywalone.
Dobra, dawaj, dawaj, gaz, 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 przejdzie!
<laughs> Ona skręca koła niepotrzebnie, jak daje gaz.
Dobra, minimalnie, ale przeszło.
Widzisz? Tu sobie wezmę łuk. O kurde.
Co?
No nie, gdzie jedziesz? Skręć, proszę cię, skręć. No nie. Musisz tam... To jak wołasz? Słuchaj Mirek, musisz mnie wyprzedzić i tam zatamować ruch z tamtej strony, bo nie przejedziemy.
Co, przepuścić go?
No jego już tak.
O kurna.
Bo tu ktoś coś stracił. Ale ruch miał wstrzymać, a nie puszczać ich tutaj. Znaczy my tam prosto jedziemy, także...
No dawaj Passat, leć, a nie.
<laughs> Nie o to mi chodziło, ale okej.
No jak, o co ci? No, że przeszło.
<clears throat>
Można na 5 razy teraz. Dobra, gonimy go teraz, trzeba przyspieszyć trochę w gaz, Mercedes się pocieszy. Myk. Widzicie, nieraz na budowie i tak trzeba dorabiać sobie, żeby firma przetrwała do następnego miesiąca.
Za moje pieniądze.
Ty jesteś od tego odcinka moim wspólnikiem, także wiesz.
To jesteś moim przypasem. Ja tam firmę przejąłem już.
No chyba nie.
DziadBud jest u mnie w papierach już. Na mnie przepisany. Na syna już przepisałem, jak umrę.
Nie masz syna.
No ale dwie córki. Też się liczy.
To jedna córka to nie jest syn, ale dwie córki to już syn, tak?
Co ten tu odpierdziela? Taniec kuna padowana. <laughs>
Myśli się?
Ja się zmieszczę.
No na wszystkich żółtych muszę jeździć, nie?
<laughs> Kukurydza dalej rośnie.
No. Który to jest sezon? Prosto tu. Myślałem, że tam odbijemy przez żwirownię, to dobrze.
Każą tutaj.
Mamy tą samą nawigację. Jak spierdoli, to nam dwóm.
Znaczy ja nie mam nawigacji, nie? No, ale... <laughs> Jadę na jolo. Co się stało się?
Mercedes obity przez swoje <laughs> naczepę.
Dlaczego?
Bo tak przyhamowałeś lekko i ja tak w gaz dałem akurat.
Ja przehamowałem. To chyba tobie podbiło na buzi.
No, tak się zgrało, hopie. Idealnie. Ja gumów w gaz, on zahamował i wudu.
No kurna, opie, jaki most kolejowy. O! Dawaj w gaz.
Co?
<laughs> Pierdolę. Drugi raz. Chciałem cię wyprzedzić, a ty zjechałeś na ten pas i mnie
Ja środkiem jadę.
ścisło mnie.
W miarę środkiem jadę, żeby lokomotywa się nie uszkodziła.
Zapiąłeś ją chociaż?
<laughs> A trzeba? To są tony do góry nie poleci.
Masz w bok, jo. Nie zapięli, kurwa.
Ale słaby jesteśmy, to z bratem lokomotywę wieźliśmy na tym. <laughs> Na tej zwykłej lawecie.
Czemu?
<laughs> Jeszcze nawet nie ładowaliśmy jej dźwigiem, tylko ją wepchnęliśmy.
To źle chyba, dobra, już jesteśmy na miejscu. Do Wilkowic dojechali. No musisz tak gwałtownie hamować, no.
Dobre hamulce ma ten man. Ktoś słupka jakiś debil postawił.
No już nasz dźwig jedzie za nami, tak zaraz powinien przyjechać.
Gdzie to mamy ustawić? A tam, dobra.
Stój, wafel, kurna. To chyba tak mieliśmy z drugiej strony zajechać, no ale dobra. Dobra, myk. Trzeba, tak, teraz musimy myk zrobić. Taki myk, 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 myk.
Hokus pokus, dźwigus teleportus.
Który to jest teraz? Duży samobieżny dźwig to jest to.
Duży, duży. <clears throat>
Duży, duży.
Look at this shit. <laughs>
Nie, nie, proszę mnie tu. Czekaj, stacja kolejowa wieś. Myk.
Look at this shit.
Jak ja mam teraz tam zajechać, powiedz mi?
<clears throat> Normalnie.
W sensie tu chyba tak, o, zrobimy.
Dobra. Trzeba rozłożyć.
Jak jeździsz ty?
Kurna, cały trawnik im poryją, bo komuś się zachciało lokomotywy.
Ej, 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 ja po trawniku nie przejechałem.
No to po kostce ubrudziłeś.
Kostka tam może, wiesz. No jest od tego, żeby ją psuć. Priat, suka. <clears throat> Zrobisz to dziś?
Jakiś problem? Możemy się zamienić.
A zrób im psikusa, zostawimy ją na dachu. I page down liną.
No. Uja.
<laughs>
Będzie.
To, że ty masz pomylone sterowanko, nic nie poradzę.
Dobra.
Ale zrzucił! <laughs> Z wysokości.
Także to było na tyle w tym odcinku. Jeszcze z brygadzistą musimy porozmawiać, że było fajnie. Naprawdę.
Franek, słuchaj, przewieźlimy ci pociąg.
Pociąg.
<laughs>
Hopy, pod mapę wpadłem.
A mnie zacięło.
Małe przedsiębiorstwo. Etap pierwszy.
Zwiedziłeś kostkę od spodu.
No. Także to było na tyle w tym odcinku. Bycie ze mną Mati.
No byłem.
Także trzymajcie się. Na razie. Cześć. Pa, pa.
No, papatki.